Witajcie, z tej strony Bogdan Ligenza. W naszym serwisie mediatester.pl znajduje się kilka ciekawych urządzeń. Jednym z nich jest Samsung Galaxy K Zoom. W tym filmie wykonamy sobie takie pierwsze uruchomienie, wstępną konfigurację tego smartfona, czyli coś dla ludzi, którzy planują ten smartfon kupić i zobaczyć, jak to będzie wyglądać pierwsze uruchomienie, gdzie, co, jak i kiedy. Smartfon już sobie wyciągnąłem z opakowania. Po prawej stronie mamy tutaj włącznik, wystarczy chwilę przytrzymać i smartfon się uruchomi. Myślę, że tu więcej nie trzeba na razie omawiać. Jeżeli mamy kartę pamięci microSD i chcielibyśmy już sobie od razu ją zamontować, to tutaj z lewej strony na dole mamy gniazdo, do którego możemy wsadzić sobie kartę microSD. Zalecam zakupić kartę minimum szóstej klasy, ale lepiej kupić minimum 10. klasy. Ona już zapewni bezproblemową rejestrację materiału Full HD i tak dalej, czyli filmów wysokiej rozdzielczości. Im szybsza karta pamięci, tym mniejsze zużycie energii, a druga sprawa, brak jakichś ewentualnych problemów z odczytem plików dużej pojemności, ale najważniejsze zapisem z kamery. Szczególnie jeżeli byśmy chcieli na przykład z aparatu robić serię zdjęć czy coś w tym stylu, to lepiej kupić szybszą, dobrą kartę niż wolniejszą i potem narzekać. Ok, włączmy sobie urządzenie, przytrzymujemy z prawej strony włącznik, urządzenie się nam uruchamia. Ok, na wstępie pierwsze co robimy, wybieramy język, domyślnie jest nasz polski, jak widzimy. Przechodzimy dalej. Kartę SIM nie włożyłem. Jeżeli chcemy oczywiście kartę SIM włożyć, a chcemy, to wyłączamy urządzenie. Obracamy i tą klapkę musimy zdjąć. Żeby tą klapkę zdjąć, zauważcie, że tu mamy taką dziurkę, w którą wkładamy paznokieć i ściągamy tylną klapkę. Bardzo łatwo się to robi, nie ma z tym najmniejszego problemu. Tak wygląda klapka. Odkładamy na bok. Kartę SIM wkładamy pod baterią, czyli musimy baterię wyciągnąć. O, przepraszam, coś nie. No, teraz się udało. I tutaj mamy miejsce na kartę SIM. Z tego co widzę, to tu jest niepełny rozmiar karty SIM, tylko ten taki micro SIM. Nie najmniejszy nano SIM, tylko micro SIM. A z tej strony To jest karta SIM oczywiście, a tak jak wcześniej mówiłem, tu obok micro SD wkładamy bez wyciągania obudowy. Ok, tak więc tu wkładamy kartę, baterię, z powrotem nakładamy obudowę, wszystkie zatrzaski, żeby zachwyciły z każdej strony, tak żeby wszystko było jak trzeba. Ok, i już wtedy uruchamiamy sobie naszego smartfona. Jeszcze raz. W moim przekonaniu ten K Zoom jest znacznie ciekawszym urządzeniem niż S4 Zoom, który był tak jakby pierwszym egzemplarzem z aparatem optycznym dziesięciokrotnym zoomem. Ok, przejdźmy dalej. Ja nie mam karty SIM, ale pominę sobie tą opcję. Automatycznie oczywiście mielibyście zasięg sieci zaraz. Połączymy się z siecią Wi-Fi. Ok, sieć mamy podłączoną. Może się przydać nam potem w konfiguracji dalszej. Zalecam też się podłączyć, jak macie sieć Wi-Fi w domu. Ok, dalej. Tutaj nic nie zmieniamy. Dalej. Musimy zaakceptować regulamin. Tutaj mamy jakieś udostępnianie danych diagnostycznych. Oczywiście zalecane jest dać tak, wtedy firma Samsung zbiera jakieś tam dane i tak dalej, ale zrezygnujemy, nie będziemy nic przesyłać w tym wypadku. Dalej. Czy masz konto Google'a? Jeżeli tylko mamy konto Google'a, zalecam oczywiście to zrobić, bo inaczej nie będziemy mogli pobierać żadnych aplikacji ze sklepu Google'a, tak więc ja też dodam sobie dane i zachęcam Was, żeby też dodać. Jak nie macie konta Google'a, to oczywiście możecie sobie tam założyć tu w telefonie albo wejść w przeglądarkę google.pl czy com i założyć sobie konto powiedzmy w 2 minuty i tutaj podać potem e-maila, który się założy. Ja już wpisuję swój. Jak już wpiszemy, lecimy dalej. OK. Tworzenie kopii zapasowej tu zaznaczamy tak, jak chcemy. Czytajmy te wszystkie rzeczy na początku w smartfonie, jeżeli go kupimy. Będziemy mieli pewność, że wszystko poustawiamy tak, jak chcemy. Tu na przykład możemy zaznaczyć, że przysyłał mi nowości i oferty z Google Play. Jeżeli nie chcemy, to też nie zaznaczamy. Dobra, lecimy dalej. Zostawiamy domyślnie. Dodaj kartę kredytową. Jeżeli mamy kartę kredytową i chcemy korzystać z Google Wallet, to możemy sobie tutaj dodać. Ja nie mam, nie korzystam, więc nie chcę. Ok, już sobie rozpoznał moje dane. Po tym jak się zalogowałem, właścicielem telefonu jest i tu możemy swoje oczywiście dane, trzeba wpisać imię, nazwisko.
Jeżeli mamy konto Samsunga, to sobie zachęcam Was, lepiej to zrobić, zalogować się do niego, czyli podać swoje dane, ja mam, a jak nie, to utworzyć konto, czyli tak konto Google'a i Samsunga, jeżeli sobie dodamy, mamy pewność, że wszystkie usługi, jakie będą, jakieś programy Samsungowe i tak dalej, wszystko będzie działać. Pamiętajmy, że mamy Google'owy sklep z aplikacjami i jeszcze Samsungowy sklep z aplikacjami. Tak więc dobrze jest od razu dodać dwa konta i mieć potem święty spokój podczas użytkowania telefonu. Ja już się loguję. Ok, dane mamy, zaloguj. Jak nie mamy, załóżmy te konta i Google'owe, i Samsungowe, tak żeby dodać je podczas pierwszej konfiguracji. Tak jak mówię, potem będzie zero problemów w sklepach. Kopia zapasowa, automatyczny backup. No to niech się tam. Ok. Albo teraz nie będziemy robić żadnego backupu. Teraz lećmy dalej. Dropboxa ja akurat nie korzystam z tego, czyli dysk cloudowy, czyli w chmurze. Ja z tego nie korzystam, więc ja pominę. Nazwa urządzenia możemy sobie zmienić, on tak będzie też potem widoczny w Bluetoothie, jak będziemy dołączać z różnymi urządzeniami. Tak więc warto sobie tutaj tą nazwę wpisać jakąś swoją, można to skasować i wpisać na przykład Ferdek albo cokolwiek tam sobie chcemy. Zostawmy jak jest. OK. W tym momencie jesteśmy podłączeni do internetu Wi-Fi. Mamy już uruchomiony cały interfejs. W tym momencie tak naprawdę możemy już zacząć korzystać normalnie z systemu Android KitKat. W tym wypadku sprawdźmy ustawienia, czy rzeczywiście tak jest. Informacje, gdzie były te informacje na samym dole, chyba gdzieś tu. Informacje o urządzeniu. Tak, 4422 KitKat. OK. Co krótko w tym systemie? Ten system jak i poprzedni, czyli Jelly Bean i tak dalej, jest prawie taki sam, delikatnie nakładka zmieniona, górny pasek powiadomień jest zmieniony odnośnie starszego. Tu już widać, że się aktualizują jakieś pierwsze aplikacje. Do sklepu możemy wejść, ściągnąć aplikację, otwórz. Jeżeli będzie nas tu na samym początku informować gdzieś system, że trzeba coś zainstalować, zaktualizować, zróbcie to. Chodzi o to, żeby te wstępne ustawienia wszystkie się tu zaktualizowały. To chwilę potrwa, dlatego warto się podłączyć od razu pod Wi-Fi, żeby nie ciągło czasem nam z jakiegoś pakietu internetowego. Ok, pogoda, jak widać, tam wszystko się będzie aktualizować, to zero problemu.
Ok, czy coś jeszcze? Oczywiście zróbmy sobie jeszcze jedną taką rzecz, podstawowe konfiguracje. Zobaczmy, wejdźmy sobie do sklepu Play. Możemy pobierać sobie już wszystkie aplikacje, jakie tutaj są, bo już mamy skonfigurowane swoje konto. Pamiętacie, ustawialiśmy na początku. Drugi sklep, który jest istotny, to jest tutaj w aplikacjach. Ten sklep nazywa się Samsung Apps. Prawdopodobnie teraz poprosi o aktualizację, ponieważ nowsza wersja sklepu jest, inaczej się troszeczkę nazywa. Chyba jakoś inaczej Samsung. O, jest, widzicie? Już jest informacja, żeby zaktualizować, bo jest nowsza wersja po prostu sklepu, dlatego też trzeba zezwolić tej aktualizacji i tutaj kliknąć uaktualnij. Ok, sklep ten drugi, czyli Samsungowy, Samsung Apps, już się aktualizuje. Dlaczego to jest tak istotne? Ponieważ w Samsung Apps, o, teraz się to już nie nazywa Samsung Apps, jak widzicie, zmieniła się ikonka i nazwa, teraz się to nazywa Galaxy Apps. Gdy wejdziemy sobie do tego sklepu, mamy dodatkowe aplikacje, których nie będziemy mieli w sklepie Google'owym, czyli tym standardowym. To będą dodatkowe specjalnie dla smartfonów Samsunga, no bo to jest jakby ich sklep bezpośrednio tylko i wyłącznie dla urządzeń Samsunga. I tu mamy jakieś wybrane, to może nie ma nic dla Galaxy. Zaraz zobaczycie, tu jest taka bogata oferta różnych ciekawych programów, na przykład zobacz więcej i zobaczcie. Jednym polecanym na przykład tu jest Polaris Office, czyli pakiet office'owy, czyli możemy otwierać Worda, Excela, dokumenty, PowerPointa. W tym jest to darmowe dla smartfonów Samsunga. Tu jeszcze są inne aplikacje z tych takich bardziej konkretnych, które są przydatne, to na przykład o, ja korzystam dość często z tego Video Editor. To jest taki program, w którym możemy proste filmiki sobie połączyć, dodać jakieś efekty, jakiś napis i wystarczy sobie kliknąć i instaluj. Jest naprawdę bardzo fajny programik i tego programu próżno szukać w innych smartfonach Samsunga. Po prostu jest dostępny tylko w sklepie Samsunga, tutaj Galaxy Apps i tylko dla Samsungów i też nie wszystkich, tylko tych lepszych, mocniejszych. Chodzi o to, żeby procesor był szybki i dużo RAM. Wtedy możemy tam załadować kilka, kilkanaście filmików, połączyć je ze sobą i stworzyć jeden filmik. Czyli taki edytor dość fajny. Oczywiście są też jeszcze inne jakieś darmowe aplikacje, tu jakieś nowości. Mnie akurat tam nie widzę jakichś specjalnie ciekawych. Jest S-Translator.
czyli coś, co umożliwia nam na przykład mówić w jakimś języku i będzie zmieniał na inny, aczkolwiek nie ma jeszcze, z tego co wiem, polskiego języka, więc z tym jest trochę lipa, ale jest dobry zastępczy program dla takich osób, co często podróżują i chcą się dogadać, na przykład aplikacja Google'owa, Translator. Tu też są jeszcze jakieś aplikacje, tu jest program na przykład do czyszczenia. Wszystko to, co jest dla Galaxy, Galaxy Essential, tu jakieś prezenty widzicie. To są aplikacje, które są opłacone tak jakby przez Samsunga dla klientów Samsunga, żeby mieli dodatkowy zysk z tego, że kupili produkty Samsunga. Tutaj jakieś widzicie ciekawe aplikacje. Nie są to aplikacje jakieś kiepskie, tylko naprawdę ciekawe. Tu jest jeszcze aplikacja Share Lens Galaxy K Zoom, czyli coś bezpośrednio dla tego naszego telefonu. Tutaj są te trzy aplikacje. Tu jest Pixplay Pro for Galaxy Zoom. Zobaczmy, co to robi taki program. O, widzicie, można robić jakieś super efekty, jak widać. I to jest za darmo do instalacji dla właściciela na przykład Kazuma. Tutaj jest widać coś 3-miesięczny. Ten program można używać przez 3 miesiące, umożliwia jakieś dodatkowe funkcje inne niż te, które są w smartfonowym aparacie. Ok, tak więc jeżeli chodzi o pierwszą konfigurację, to już wiecie, że mamy dwa sklepy, tamten pierwszy Google'owy oraz ten drugi Galaxy Apps po aktualizacji. W tym momencie możemy już normalnie pracować, oczywiście telefony, dzwonić, co tam jeszcze, pisać do kogoś wiadomości i tak dalej. Co ciekawe jeszcze, podczas pisania, jak włączymy sobie klawiaturę, żeby ułatwić Wam od razu, podpowiem. Tak, ok. Chcemy pisać, mamy klawiaturę, ale w tej klawiaturze domyślnie wygląda ona, zaraz pokażę jak. O, tak, zaraz pokażę. W ten sposób. I teraz będzie Was wkurzało na pewno w Samsungu to, że nie ma tu przecinka od razu widocznego nigdzie. I sporo osób o tym nie wie, jak to zrobić, denerwuje ich to i miesiącami, no chyba że ktoś zacznie szukać, to się domyśli. Zobaczcie, tu mamy kropkę, a bardzo często w zdaniach w Polsce się pisze no, przecinki. Dlatego wystarczy przytrzymać ten guzik tutaj z tym znaczkiem opcję, zobaczcie, przytrzymać i wybrać sobie przecinek z tej listy tu rzeczy, które są dostępne. I od teraz mamy kropkę, przecinek tutaj koło siebie. Niby proste, ale uwierzcie mi, że sporo osób o tym nie wie. No i ja też nie wiedziałem kiedyś przez 3 miesiące i dopiero jak ja się dowiedziałem, że tak jest, no to a przypadkiem zacząłem tu grzebać i patrzeć, kurczę, no i trafiłem. Dobra, teraz jeżeli chcemy pisać poprzez przeciąganie, bo rozumiecie, teraz nie mamy włączonego domyślnie przeciągania, tylko trzeba pisać tak. No to jeżeli chcemy przeciąganie, wchodzimy do ustawień, przytrzymujemy ten guzik dolny, ustawienia i tutaj sobie wchodzimy niżej Zaraz przeciąganie po klawiaturze i włączamy wpisywanie ciągłe. Tu jest jeszcze wprowadzenie przez przyciągnięcia. Przeciągnij w górę po klawiszu, aby wyświetlić symbole i inne znaki. Wprowadź tak przesuwając. O, ta opcja mnie tutaj interesuje. Ta, wpisywanie ciągłe. Przejdźmy do klawiatury i zobaczcie, chcę napisać cześć Wam. Cześć Wam. Widzowie. O, widzowie. Nie wiem, czy będzie wodzowie. Jest widzowie. O, trzeba tylko sobie kliknąć. I uśmiech jakiś może ciachnijmy. Jakiś fajny, o, taki. Jak widzicie, pisanie jest bardzo przyjemne, klawiatura jest rewelacyjna w Samsungu, ale największą zaletą jest oczywiście ta responsywność ekranu. Co chcemy, to tak jest zrobione. Ok, tak więc podstawa konfiguracja, pierwsze uruchomienie macie z głowy, wiecie, gdzie kartę SIM włożyć, gdzie kartę pamięci wsadzić, jak to zrobić. Ok, z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, jak macie jakieś pytania, pytajcie, komentujcie pod filmem na YouTubie, ewentualnie na naszym profilu mediatester.pl na Facebooku. Pozdrawiam, trzymajcie się.